O, witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się, zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie na kolejną gangstersko-szachową opowieść z roku 76, w której brało udział dwóch szachistów, czy tam gangsterów, jak kto woli, takich jak Juan Manuel Bellon Lopez. To jest jeden gościu w ogóle, nie czterech różnych. Wyobrażacie sobie, jak ten facet musiał się gdzieś podpisywać? No, ja już poruszałem tę kwestię. Oraz Gildardo Garcia. Powiem szczerze, jeżeli ktoś kiedykolwiek wpadnie na pomysł, aby zrealizować drugą część filmu pod tytułem Scarface, Scarface 2, to bohaterowie powinni nazywać się właśnie w ten sposób. Juan Manuel Bellon Lopez trzęsie wschodnią częścią miasta. Narkotyki, porwania to jest jego chleb powszedni. A Gildardo Garcia przybywa do miasta i powolutku przejmuje wpływy. Rozumiecie, to właśnie to jest główny temat dzisiejszej tragikomedii szachowej, moi drodzy. Kawka, herbatka w dłoń. Wszystko rozpoczęło się od posunięcia 4, gdzie ludzie Bellona Lopeza chcą kontrolować centrum miasta, ale Garcia wysyła swoich chłopaków, aby kontrolowały Chinatown. I za momencik dojdzie tam do niemałej wojny gangów. Dobra, nie idziemy w to. No tak, ale tutaj mamy Sycyla przez D6 granego, bach, bach, tutaj napad na piona, bronią. Wariant Najdorfa na szachownicy, jest kilka podejść, można w te ataki angielskie iść, można ten goniec G5, taki nieco agresywniejszy, kiedyś popularniejszy, dziś już mniej, też oczywiście z długą roszadą ustawienie, można też tak na spokojnie i w krótko przez F4 później. I to jest właśnie plan białych. Mamy przez E6 granie. W duchu pozycji byłoby prawdopodobnie E5. Jak się da E5, to powinniśmy myśleć o E5. To też zależy od tego, na ile lubimy rywala, jak ostro chcemy pograć. E5 nie gramy, kiedy goniec stoi na G5. To jest tak naprawdę wyjątek. Tu przez E6 w stylu Scheveningen. Kontrolujemy ważne z punktu widzenia strategicznego pole D5, rzecz jasna. Krótka roszada, hetman C7. Ważne posunięcie. F4, goniec E7, król H1. Enigmatyczne król H1. Chodzi o to, żeby nie dostać żadnej kinder niespodzianki po tejże diagonali. Rozwój ponad wszystko, goniec E3, roszada krótka i hetman E1. Hetman z ideami przychodzenia na skrzydło królewskie, zupełnie jak i w ataku Grand Prix to ma miejsce, no bo białe będą atakować na skrzydle królewskim przez centrum, a być może przez skrzydło hetmańskie właśnie będą kontratakować czarne, to jest dosyć logiczne. Normalnie trzaska się tutaj, gra się B5 z ideą goniec B7, ale tutaj skoczek przez bandę idzie na C4 i teraz dzieciaczki mówią, proszę pana, skoczki na bandzie to nie, to słabe. Oczywiście są wyjątki od wyjątków, dzieciaczki drogie. Skoczek A5. Wieża D1, też hetman zrobił miejsce dla wieży, zwróćcie uwagę na to. Mamy posunięcie B5 i tutaj ciekawa decyzja ze strony białych. Białe grają na dymy.
Jak to? Co to? Oczywiście ideą jest goniec B7, wzmocnienie pola C4 dla skoka. A białe w tym momencie oddają piona, gambitują piona w centrum, grając w tym momencie 5. Strzał, strzał, hetman bije, ale rekompensatą za tego piona no jest rozwój, jest aktywność, no nieprawdopodobna siła gońców. Jeszcze z tempem, tak na dobrą sprawę. No mamy tutaj, moi drodzy, centralne linie. No wygląda to naprawdę zacnie. Nie wiem, co tam mówi silnik na ten temat. Silnik mówi, że jest równo, ale jeżeli oddaliśmy piona i jest równo, to znaczy, że mamy rekompensatę, bo normalnie jeśli oddajemy piona, nic za to nie mamy, to silnik też wam powie, no nie, nie, jesteś -1 i tyle. Żaden minus. Więc B7. I tutaj kolejna ciekawa, odważna decyzja ze strony Manuela Bellona Lopeza, a mianowicie jest to B4. Niebroniony pion robi widełki. O co to kurde Bele chodzi? No, Bellon Lopez. <laughs> Że tak, żonglerka słowem. B4. No, oddanie kolejnego pionka, gambit kolejnego pionka, żeby wybić tutaj, w nadziei, że skok odbije. To w partii nie poszło, ale pokażę wam ten wariant. I wtedy wskok skokiem na C6. Hetman musi stać blisko gońca. Po strzale zaciągamy hetmana na tę diagonale i goniec G5. Jeśli mówię za szybko, możecie sobie zrobić 0,75. Nie ma problemu. No i grozi taki strzał, zrujnowanie tak naprawdę struktury na skrzydle królewskim. Materialnie lepsze dla czarnych, ale pozycyjnie, jeśli chodzi o aktywność, dużo lepsze dla białych. I możemy nawet to sprawdzić silnikiem. Zobaczcie, dwa piony jest w plecy biały, ale ma plus 1,3. Co to znaczy? Że ma nieprawdopodobną aktywność. No bo normalnie jakby były dwa piony w plecy, to byłoby minus 2 i tyle, dziękuję. Bez rekompy. Ej, na to liczył Lopez. Na to liczył Lopez. A Garcia mówi, nie, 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 nie idę w twoje gierki. Wieża AD. Znaczy AD. W sumie ZF nie mogła przyjść, to co ja biadolę. Wieża po prostu D8. I tyle. No ale no materialnie zostawia białego z lepszą pozycją, bo biały zdobył gońca i dwa piony, a czarny zdobył 4 piony, czyli finalnie jeden punkt matematycznie do przodu jest biały, chociaż tu się jeszcze dużo zmieni. Teraz należało rzekomo chapnąć na A6 i to tyle. Tu jednak wskok na C6 anyway. Ok, nastąpiły strzały, no i wieża na C8. Coś zostanie odbite, jak widać. W jakiej wersji językowej to pograć? Goniec D2, materiał zwrócony. Materialnie teraz lepsze są czarne. Ale jest skoczek D5. Tiu i tiu i tiu. Taki wredny ruch. I teraz pytanie do Was. Co gracie czarnymi? Co zagrał Gildardo Garcia? Gildardo Garcia w tym momencie zagrał bardzo praktycznie, odważnie. Garcia odwija, można powiedzieć. Wybił skoczkiem na D5, oddając hetmana, wybijając teraz tutaj A tę figurę tego gońca z tempem. Po hetman E4 podsumujmy pozycję, bo tutaj działy się jakieś dziwne rzeczy. To jest tak, wieże grają na siebie, jeśli chodzi o materiał, hetman gra na dwie lekkie i jeszcze czarny jest do przodu dwa piony. Więc można powiedzieć, że finalnie, matematycznie rzecz biorąc, biały jest lepszy o jeden punkt. I teraz rozbija się o to, jak szybko czarny będzie mógł się skonsolidować i jak dobrze będą współpracowały jego figury, jak dobrze będą skoordynowane. No bo załóżmy w teorii zupełnie, hetman gra na trzy lekkie. Fair enough, nie? 9 punktów do 9 punktów, matematycznie patrząc. I pytanie jest takie, jak dobrze będą współpracowały te trzy lekkie na hetmana. Jeśli będą miały w ogóle zaburzoną komunikację, no to dziękuję, hetman tam będzie o wiele lepszy. Natomiast jeśli staną dobrze na solidnych placówkach i będą mogły się wspierać fajnie, współpracować, no to ten hetman będzie tak naprawdę bezużyteczny często. I to się tutaj rozbija, moi drodzy, w dużej mierze. Goniec C3 przestawiony zostaje na F6, gdzie będzie pełnił kilka roli, zaraz o tym powiem. Mamy w tym momencie, moi drodzy, wieża D3, wtrącenie ataku na hetmana. Hetmana raczej białymi oddać nie chcemy. Hetman F3 i goniec F6. Chodzi o to, żeby wieża weszła sobie na C, uwalniamy ją od niańczenia pola F7. Goniec fajnie przesłonił linię F, tym samym cały czas jest aktywny na diagonali. Bardzo ważna jest ta współpraca figur, moi drodzy. Wieża A3, no i tutaj mówi, chcesz to weź, ja ci chapnę na A6. Tak zresztą poszło w partii. Mamy wymianę pionów, wieża FC i to jest to, o czym mówiłem. Skoczek stoi świetnie, nie może być wykopany przez piony, jest centralny. Goniec bardzo silny, ale też tak naprawdę przesłania linię F. Tym samym wieża została odciążona i może wejść na tę samą linię tutaj, gdzie jej koleżanka. Siostrzyczki są razem. Pozycja jest tutaj równa. Jest 0,2 dla białych, to jest żadna przewaga. G3 idzie. W G3 prawdopodobnie po to, żeby zrobić jakąś furtkę dla króla. Wieża, moi drodzy, C1. No i już patrzą na siebie wieże. Lopez to wybija, mamy wyjście z szachem i król przez G2, w razie czego pójdzie na H3. Wieża C2 check, król H3. No i właśnie, król jest bezpieczny. Wydawałoby się, ale temu królowi można zabierać placówki. Może warto pomyśleć tak w kontekście jakby zabierania mu przestrzeni i tlenu, a finalnie dążąc do mata, zamknięcie go w jakiejś siatce matowej. W tym momencie skoczek fajnie broni gońca, więc można pozwolić sobie na posunięcie G5, dosyć istotne, odcinamy króla, aby już wyżej nam nie szedł. W tym momencie wieża A3, goniec, moi drodzy, E7, czarne chcą uruchomić piona z F. I już powolutku te piony będą ustawiały takie zasieki, znaczy może bardziej inaczej, będą formować lochy dla króla przeciwnika. Żebyście widzieli, jak ja tutaj gestykuluję, to by było ciekawe.
Jest tempo przy okazji. Hetman D1. Białe mówią, chcesz to weź, ja się chętnie wymienię, ale tutaj nie, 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 czarne nie chcą wymieniać, ta wieża się przyda, wieża B2, wieża w tym momencie A7, no i idzie F5. No i to posunięcie jakby nie było zmusza białego do oddania jakości tutaj. Dlaczego? No bo jeżeli teraz ekstra tempo miałyby czarne, to co by zagrały, jak myślicie? No, ten pion wspiera oczywiście G4, która jest nieprawdopodobną groźbą. Zobaczcie, G4, król H4, boom! Checkmate! What the hey? Goniec zabiera też bardzo ważne pole G5, więc jakby nie było, no trzeba wieżę oddać tutaj za gońca. Strzał na E7, skoczek bije 7, idzie G4 anyway zaraz, nie? No właśnie, może być krucho. Dlatego też G4 ze strony białych. Ogólnie hetman na wieżę i lekką powinien być lepszy. Tylko że tutaj jeszcze piony i pozycja króla, jak zawsze ważny aspekt. G4 nie jest dobre. Należało rzekomo zagrać hetman D4 z push the tempo. Po G4 nawet oddać na H2, chociaż kto to by liczył, ale teraz już nie ma tutaj gońca, więc diagonala nie jest zajęta. Król G5 i gramy jeszcze. Gramy jeszcze w szach. Jak tutaj silnik mówi? Centralnie jest 0, 0, 0. Równiuteńko, nie można szarpnąć z żadnej strony rzekomo. Ale tu poszło G4. No właśnie. I to pozwala na skonstruowanie ciekawej siatki matowej ze strony czarnych. Garcia gra skoczek D5, mówi, ja nie liczę pionów, chcesz to bij. Nastąpiło bicie na F5 i teraz ruch, który kończy partię. Ruch, po którym Juan Manuel Bellon Lopez wyjeżdża z miasta. Już tam nie wraca. Co to za ruch? Wpadniecie na ten ruch sami bez silnika, to... Uff, szacun naprawdę. Totalny szacun. Tym posunięciem jest wieża G2. Naprawdę. Wieża G2 odcina króla. Broni też pion. O, i grozi też matem w kolejnym. Ajajaj, bo tu nie można tu nie, tu nie, a tu będzie broniony przez skoka. Czyli tak naprawdę ustawia siatkę matową w kolejnym ruchu już. No właśnie. Więc trzeba przyjąć tę wieżę, wydawałoby się. No tak, tylko że wtedy wchodzimy pod widły. Pęk! Król jakiś F3. No i końcówka mniej więcej tak mogłaby wyglądać. Ten pionek ogólnie jest stracony. Tu idą 2 na 1, to jest skok więcej. Może nawet tak. Dziękuję po partii. Figura do przodu. Ależ ustawił siatkę! Ten Garcia Gildardo. Ty świrze. No dobra, taka opowieść gangsterska. Mam nadzieję, że się podobała. Dajcie znać. W poniedziałek wchodzimy mocno w ten tydzień.